Stylizacje na święta dwa tysiące dwadzieścia pięć. Co założyć na Wigilię? Cześć, jestem Izabela Janachowska i ze mną zawsze będziesz wiedziała, w co się ubrać. Jeżeli w święta stawiasz na elegancję, ta propozycja wydaje się być tą idealną. A przy okazji, ponieważ w święta dużo się dzieje i często trzeba pomóc i wynieść, i przynieść, i <laughs> pozamiatać, i prezent podać, i bombkę zawiesić, to ważne jest, żeby wybrana przez Was stylizacja była też wygodna. Ta sukienka, która wykonana jest z weluru, jest bardzo estetyczna, a oprócz tego piękna i <laughs> od czego zaczęłam? Elegancka. Tak, wiem, słyszę Wasze myśli, to nie dla mnie, sukienka na raz, zbyt charakterystyczna. Nic bardziej mylnego. Po pierwsze mamy idealny look, y, świąteczny, bo kokardka, wiadomo, kojarzy nam się z prezentem, więc jakby tutaj jest ok. Ale potem robię mały klik, zaraz je usłyszycie. Nie takie małe. Rezygnuję z kokardy i mam małą czarną na tysiąc innych jeszcze w życiu okazji. Jeżeli te święta mają być bardzo silnie osadzone w trendach, to ta sukienka spełni wszystkie marzenia. Koronka króluje na wszystkich światowych wybiegach, łączy ze sobą siłę męskiej marynarki z delikatną kobiecą koronką. I ten balans okazuje się być idealnym, czyż nie?